Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałem się pochwalić, słuchajcie, zakupiliśmy nowe kury do hodowli. Rzadko się to zdarza, w zeszłym roku też kupowaliśmy. Tak jak wam mówiłem, na początku kwietnia najbardziej się opłaca kupić i właśnie tutaj kury zostały zakupione. Kupiliśmy, słuchajcie, na giełdzie u bardzo zaprzyjaźnionej osoby, także tutaj no nie będę zdradzał personali, natomiast muszę wam powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Za kurę, za sztukę zapłaciliśmy obecnie trzydzieści dziewięć złotych, jest to dwudziesty tydzień. Są to kurki, słuchajcie, no jeżeli chodzi o rasę, to myślę, że większość ludzi się domyśla, więc nie muszę mówić. Natomiast ci, co oglądają, niech każdy napisze rasę w komentarzu, żebym miał pewność, że po tylu filmach, które nagrywam, część z was już wie, jaka to jest rasa, ale myślę, że bardzo łatwo dojść, co to za rasa. Tak samo kogucik. Dajcie znać, słuchajcie, w komentarzu, co to jest za, za rasa. Kurki już, słuchajcie, nie są takie młode, jak zawsze kupujemy, bo z reguły kupujemy w szesnastym tygodniu. Też nie mam pewności, czy one są na pewno dwudziesty tydzień, bo patrząc na nie, faktycznie są delikatnie bardziej odważne. Zostały zakupione w niedzielę. Dzisiaj mamy poniedziałek, już są e, praktycznie no pełne dwa dni u nas, więc już się trochę zdążyły przyzwyczaić. Natomiast tak jak widzicie, nie wchodzą jeszcze na grzędę, starsze kury im nie pozwalają. Siedzą sobie tutaj na dole, natomiast plus jest taki, że już wchodzą do gniazd, w miarę lepiej się czują, wyglądają, już tak nie reagują nerwowo na głos. Też nie chciałem pierwszego dnia ich straszyć i nagrywać. Pierwszego dnia, jak tylko, słuchajcie, je przywieźliśmy i wypakowaliśmy, wszystkie były tradycyjnie, tak jak pamiętacie, tutaj właśnie. No i e, trzeba e, przyznać, że przez jakiś czas w ogóle nie chciały wychodzić, bo się po prostu bały i to jest całkowicie naturalne. Tak samo jako początkujący hodowcy musicie dać kurom czas, żeby się przyzwyczaiły do kur starszych. Musicie pamiętać o tym, że najlepiej byłoby, teraz tego nie robimy, natomiast w ciągu dnia może mi się uda taki odcinek nagrać. Przegradzamy, słuchajcie, tak jak mamy z tamtej strony podwórko, jak pamiętacie, z jednej strony są kurki starsze, z drugiej młodsze, żeby siebie widziały, natomiast żeby te starsze kury nie atakowały młodszych. Teraz już jest ciemno, kury się, kury starsze usiadły na grzędę, kury młode właśnie teraz wyszły, ze względu na to, że jak się domyślacie, jeszcze jest za krótko i po prostu te starsze kurki atakują kury młode. Chociaż i tak jest, słuchajcie, duży plus, zauważyłem różnica, różnicy między kurkami dwudziesty tydzień a szesnasty tydzień, ze względu na to, że szybciej się adoptują do środowiska. No ale też osoba, od której kupuję, to jest człowiek, który ma dość dużo tego drobiu i po prostu on tym drobiem handluje. Jest to znane źródło, nie jest to jakiś tam chów klatkowy i tak dalej, więc po prostu wiemy, co kupujemy. Jeżeli chodzi o kury, no to oczywiście są zdrowe, widać po nich. Myślę, że jak nagram odcinek w ciągu dnia, to będzie dużo lepiej, dużo więcej widać. Natomiast teraz, tak jak widzicie, kury nie są żadne wypłowiałe, mają ładne grzebienie, mają ładne skoki, normalnie się poruszają, są zdrowe.
I, i, I jeżeli chodzi, słuchajcie, o kolorystykę, bo może kogoś to interesuje, to jak widzicie, są czerwone, są czarne i są e, białe. Nie kupowaliśmy tym razem, słuchajcie, żadnych jarzębatych. Jeżeli chodzi o kurki, to kupiliśmy kurek piętnaście sztuk plus jednego koguta. Możecie napisać w ogóle, bo też mnie to ciekawi, jak myślicie, czy kogut jest tej samej rasy co kury. Jakie wy macie zdanie? Ciekawe, czy ktokolwiek tutaj się zna, czy jest w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o kury, no to tradycyjnie, słuchajcie, kupiłem praktycznie te same rasy co zawsze. Jestem z nich zadowolony i myślę, że tutaj e, będą się dobrze niosły. E, dlaczego się zdecydowałem teraz kupić? Tak jak wam mówię, pierwszy sort kupujemy kwiecień, maj, drugi kupujemy tak czerwiec, lipiec, e, po prostu, żeby nie było tej przerwy w nieśności. E, tak samo wam polecam, jeżeli macie mniej kur, jeżeli macie kur piętnaście czy dwadzieścia, to warto kupić dziesięć na przykład w kwietniu i potem dziesięć sobie kupić na przykład w czerwcu czy w lipcu, żebyście mieli cały czas ten cykl nieśności. Teraz już się robi coraz cieplej, kury się szybciej adoptują do środowiska, szybciej się przyzwyczajają. Też słuchajcie, my tak z reguły robimy, że jak kupujemy kury, to do, czy to będzie kur piętnaście, dwadzieścia czy pięćdziesiąt, to dokupujemy jednego kogutka. Też nie mamy dużo kogutów, nie jest aż tyle potrzeba, więc akurat obecnie no tak to się prezentuje. Mm. Kurki mają dwudziesty tydzień, więc ja obstawiam dwa trzy tygodnie powinny się nieść, natomiast no tutaj nie ma, słuchajcie, tej reguły. E, też uważam, że jeżeli byśmy, idealnie by było kupować kury, uważam siedemnasty, osiemnasty tydzień, natomiast u nas, słuchajcie, w obecnej sytuacji, patrząc na koszty, patrząc na to, jakie powiedzmy mamy zapotrzebowania na jajka, musieliśmy to zrobić dużo szybciej. Natomiast jeżeli ma, miałbym wam poradzić, to polecam wam, żebyście sobie kupowali kury siedemnasty, osiemnasty, szesnasty tydzień, ponieważ dużo łatwiej po takich kurach, chociaż no ktoś powie, że nie widać różnicy, natomiast tutaj jeszcze jak te kury są młode, przed pierwszą nieśnością, to każdy tydzień widać, więc warto by było, słuchajcie, zwracać na to uwagę, żeby po prostu nie było problemu z tym, że kupicie kury jakieś chore, nie każdy ma dojścia, nie każdy wie, gdzie to można zakupić. Co na plus, słuchajcie, no mówię, kury są zdrowe, nie są żadne, nie są chore. Sprawdzaliśmy te kury, sprawdzaliśmy praktycznie tak, jak wam, ja wam zawsze mówię, żeby to robić. Normalnie chodzą, są zdrowe, pobierają pokarm, piją wodę, latają, słuchajcie, niektóre to są naprawdę bardzo dobre lotniki. Wydaje mi się, że będzie trzeba im trochę lotki popodcinać, bo po prostu za bardzo wariują. No ale myślę, że to się zrobi w perspektywie jakiegoś tam czasu. Co jeszcze warto, słuchajcie, powiedzieć, jeżeli chodzi o drób, który zakupiliśmy. Warto by było, słuchajcie, jeżeli chcecie kupić sobie kogutka, to ja bym nie kupował od razu pięciu naraz czy dziesięciu, tylko kupował tak stopniowo ze względu na to, żeby po prostu one mogły się na spokojnie do siebie przyzwyczajać. Jak rzucicie od razu do małego kurnika pięć czy sześć kogutów, no to może być nieciekawa sytuacja.
Natomiast jeżeli chodzi o kury, no to tak jak wam zawsze mówię, najlepiej trzymać je oddzielnie przez dwa trzy dni, ale żeby te starsze widziały te młodsze, ewentualnie wieczorem wpuszczać, tak jak tu widzicie, żeby po prostu te starsze kury nie ganiały młodych. Oczywiście później to wszystko się już tam ukształtuje, kury starsze będą z kurami młodymi, kury młode podrosną i już praktycznie nie będziecie widzieli zbyt dużej e, różnicy. Natomiast jeszcze obecnie tak to się prezentuje. Widać, słuchajcie, naprawdę widać, to też dla testu sprawdzaliśmy kury młode, kury starsze. Widać, że te kury stare, yy, ku, kury starsze, które kupowaliśmy, były w dwudziestym tygodniu, tak jak te powiedzmy są, są bardziej odważne, szybciej się adoptują, natomiast kury, tak jak były piętnasty, szesnasty tydzień, to były kury młodziutkie i po prostu one musiały się dużo dłużej przyzwyczajać, ale też kosztowały mniej. No teraz płaciliśmy za kurę trzydzieści dziewięć złotych, co powiem wam szczerze, że chodząc, szukając, sprawdzając, rozmawiając z ludźmi, to wierzcie mi, że to wcale nie są jakieś bardzo wysokie ceny. Teraz, słuchajcie, kurka kosztuje po czterdzieści parę złotych nawet taka rosa. Oczywiście ktoś powie, no a ja mam kurkę za, znalazłem kurę za dwadzieścia, trzydzieści złotych. Tak, moi drodzy, ale wierzcie mi, że kura kurze nierówna, ja wolę zapłacić trzy złote więcej, ale mieć po prostu pewność, że ta kura jest z dobrego źródła, że będzie zdrowa, że się nic nie wydarzy i że będzie się dobrze niosła. Stuprocentowej pewności wiadomo nigdy nie mamy, bo są to, są to żywe zwierzęta, natomiast pewne tam aspekty musimy zakładać, więc to na pewno, słuchajcie, na plus. Co jeszcze z takich wiadomości, słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby te lotki podcinać, ponieważ naprawdę te młode kury, jeszcze jak są takie lekkie, to są bardzo dobre lotniki. Nieraz pisaliście do mnie, że kury wam po prostu przefruwały, nie wiedzieliście, co się dzieje, więc warto to zrobić. Jeżeli chodzi o karmienie, słuchajcie, to możemy karmić tak samo jak kury starsze, nie ma problemu. Warto po prostu postawić oddzielne poidło i karmidło, żeby te starsze kury e, nie odstraszały tych młodych kur, żeby one mogły na spokojnie się najeść i napić. To na tyle, moi drodzy, dziękuję wam bardzo, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze tylko tak na marginesie, pamiętajcie o tym, żeby tym kurom, słuchajcie, zapewnić odpowiednie warunki w postaci tego, żeby ich nie straszyć, żeby się mogły na spokojnie adoptować do środowiska. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.